Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy jabłecznik Złota Rosa. Potrzebować będziemy na kruche ciasto. Jest to nietypowe kruche ciasto, bo ono jest wykonane na skwarkach. Tutaj mam półtora szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt i pół szklanki zmielonych, zmiksowanych skwarek. Może być inny tłuszcz, może być masło, ale ja wykorzystałam skwarki. Trzy łyżki cukru, łyżeczka proszku do pieczenia i jedno jajko. I składniki ciasta zarabiamy i przygotujemy jabłka. Będziemy potrzebować kilo dwieście jabłek, jeden budyń, pół szklanki cukru, pół szklanki wody. Jabłka obiorę, pokroję w dużą kostkę i podsmażę dziesięć minut. Dodam cukier i rozmieszany budyń, a później zrobimy bezę. Na bezę będę potrzebować pięć białek, trzy łyżki kisielu i pół szklanki cukru. Teraz zarabiam ciasto i przygotowuję, i przygotowuję jabłka. Ciasto jest nietypowe, ale jest bardzo, bardzo smaczne. Tak, ciasto już mam zarobione. I teraz przygotowuję jabłka. Jabłka już mam pokrojone, przesmażone. Dodaję cukier. Jeżeli jabłka są mało soczyste, to dolewamy niewielką ilość wody. I teraz rozprowadzimy budyń w pół szklance wody i dolejemy do jabłek. Należy to zagotować.
Tak. Mamy jabłka przygotowane i teraz ciasto wykładamy do formy. Jabłka już wyłączam. Formy siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Mam wyłożoną papierem do pieczenia. Wykładam ciasto, ugniatam. Gdyby okazało się, że ciasto jest zbyt suche, należy dołożyć łyżkę kwaśnej śmietany. Ale moje jest idealne. I teraz na ciasto wykładam przygotowane jabłka. Rozprowadzam po całej powierzchni i będziemy piekli trzydzieści minut w stu siedemdziesięciu stopniach, a później przygotujemy bezę i będziemy zapiekać. Ja zawsze powtarzam, że każdy ma inny piekarnik, więc piekarnik musimy sobie dostosować do ciast. Ustawiamy temperaturę i pieczemy. Ciasto wędruje do piekarnika. Ciasto mamy w piekarniku, a teraz przygotujemy bezę. Białka ze szczyptą soli i cukrem ubiję na sztywno. Białka już mam ubite, dodaję kisiel i cały czas mieszam. I teraz wyłożymy na upieczone ciasto i zapieczemy w stu siedemdziesięciu stopniach około piętnastu minut. To jest uzależnione, ja to zawsze powtarzam, od piecyka. Też wykładamy, aby cała powierzchnia była pokryta.
Zawsze pamiętajmy, że jeżeli mamy małe jajka, to zawsze o jedno jajko zwiększamy. Jeżeli mamy białka z małych jajek, to też zawsze zwiększamy o jedno, ponieważ różne wielkości są jajka. Tak, i mamy bezę przygotowaną. I jeszcze sobie zrobimy takie górki, pagórki, jak ja to mówię. I wędruje do zapieczenia piętnaście dwadzieścia minut. I tak oto jabłecznik Złota Rosa jest upieczony. Ukroimy kawałeczek. I tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.